Cześć, z tej strony Szymon z kanału Gram do Kawy. W odpowiedzi na powtarzające się w komentarzach pytania odnośnie instalacji Fallout of Nevada i spolszczenia do niego, postanowiłem nagrać krótki film, w którym szybko pokażę, jak to zrobić. Zaznaczam jednak, że jest to sytuacja w stylu u mnie działa. Każdy system, każda jego wersja może powodować różne problemy. Jeśli mój sposób nie zadziała, dajcie znać w komentarzu, wspólnie spróbujemy znaleźć rozwiązanie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Do meritum. Na stronie fallout corner kropka p l znajdziecie odnośniki do klienta gry, tłumaczenia angielskiego i tłumaczenia polskiego. Pobieramy kolejno każdy z wymienionych. W porządku, mam przygotowany folder z pobranymi plikami i folder, w którym będę instalował Fallout of Nevada. Zaczynam od rozpakowania plików z tłumaczeniem i pozbycia się zipów. Nie przepadam za składowaniem śmieci. Kolejno odpalamy instalację gry. Instalator wygląda jak zakodowana wiadomość od kosmitów, ale nie przejmujemy się tym. Przeklikujemy się standardowo, wskazujemy odpowiedni folder do instalacji, nie zmieniamy plików, które mają zostać zainstalowane, decydujemy, czy stworzyć skrót w tak zwanym starcie i idziemy do końca, a potem czekamy, aż instalator zakończy pracę, co może potrwać kilka minut. Pod koniec instalacji otwiera się konfigurator S F A L. Pozwala on na manipulację klientem gry, wyłączenie intro, zmianę rozdzielczości i dopasowanie różnych opcji. Nie jest on teraz istotny, wyłączamy go więc. Zamykamy instalator, ja usuwam plik instalacyjny, bo tak już mam, a następnie odpalam grę z pliku nevada h d kropka exe, by potwierdzić, że wersja rosyjska zainstalowana jest poprawnie. Wszystko gra, przechodzimy dalej. Zaczynamy od tłumaczenia angielskiego. Do folderu z grą przenosimy zawartość w postaci katalogów Appearance, Data, F dwa podłoga res kropka dat, master kropka dat oraz plik translations ini. Czekamy, aż pliki się przeniosą, zamieniamy każdy plik w miejscu docelowym. Włączamy grę z pliku nevada h d kropka exe, by upewnić się, że tłumaczenie angielskie działa jak należy. Jak widać, lokalizacja została wgrana poprawnie, przechodzimy zatem dalej. Usuwam folder z tłumaczeniem, a następnie do folderu z grą przenosimy pliki spolszczające. Katalog Appearance, plik patch zero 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 kropka dat oraz plik translations ini. Znów zamieniamy pliki w miejscu docelowym, a ja usuwam folder ze spolszczeniem. Odpalamy grę po raz ostatni, ponownie z pomocą pliku nevada h d kropka exe.
Jak widać, spolszczenie wraz z polskimi znakami wgrane jest poprawnie. I to by było na tyle. W moim przypadku procedura zadziałała trzykrotnie. Niestety nie będzie to zapewne reguła. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik okazał się dla Was pomocny. Jeśli tak, zachęcam do pozostawienia po sobie kciuka w górę oraz do zbadania materiałów na moim kanale. Pozdrawiam i życzę udanego dnia. Bawcie się dobrze w Fallout of Nevada. Cześć!